To, co widzisz za mną, to chińskie obozy kwarantanny izolacji dla chorych na COVID. Zobacz, ile tego jest. Takie kontenery i ciągną się no tak daleko, że nie widać końca. Tutaj z bliska to wygląda tak, zobacz, to te kontenery w oknach mają kraty, tutaj właśnie wystają, wystają, zobacz, wyglądają Chińczycy. Wszystko, białe ludki chodzą, nadzorują wszystko. Także widzisz, totalne. Także tak, New World Order, nowy porządek świata. To wszystko wyjdzie na resztę świata, wiecie, to się dzieje teraz w Chinach lokalnie. Ale tak naprawdę w tym temacie nic się nie skończyło, a tak naprawdę dla świata dopiero się zaczyna. No ale oczywiście w telewizji o tym nie usłyszysz nic, ani nie zobaczysz. Wkrótce pewnie my usłyszymy o jakimś nowym wariancie, tym razem bardziej zjadliwym. No i wszystko się rozbuja na nowo i w jeszcze większej skali. Także tak to wygląda.